Kiedy słyszymy słowo energia, z miejsca kojarzymy to pojęcie z prądem elektrycznym i fakturami do zapłacenia. Przenosząc pojęcie energii na własną osobę, mówimy często nie mam dziś energii w sytuacji, kiedy mamy zły dzień lub totalny brak ochoty do jakiejkolwiek aktywności. Ale czy zdajemy sobie sprawę, czym tak naprawdę jest energia i jakie są jej rodzaje?
Energia występuje pod różnymi postaciami. Wyróżniamy energię jądrową, kinetyczną, potencjalną i termiczną, a także energię wiązań chemicznych. Energia jest kumulowana w czasie fotosyntezy i oddawana w czasie oddychania komórkowego. Energia potrzebna jest do tworzenia wiązań chemicznych, związków organicznych i nieorganicznych, a także do ich zrywania.
W kulturze masowej energia kojarzy się nam ze słynnym wzorem Alberta Einsteina E równa się M C kwadrat. Fizyk w największym uproszczeniu zdefiniowałby energię jako skalarną wielkość fizyczną charakteryzującą materialny układ, a odnoszący się do zdolności wykonywania w nim pracy. Jednostką energii w układzie S I jest joule. Pochodną wielkością jest moc, czyli praca wykonana w czasie wyrażana w watach. I z tymi watami lub końmi mechanicznymi mamy do czynienia w naszym życiu codziennym częściej niż z dżulami.
Mimo naszego zaawansowania technicznego, nadal gro energii elektrycznej produkujemy w bardzo prymitywny sposób poprzez spalanie paliw kopalnych. Na szczęście coraz częściej wykorzystujemy odnawialne źródła energii, takie jak energia wody, wiatru czy słońca. Produkcja energii elektrycznej z paliw kopalnych obrazuje zasadę zachowania energii. Energia może zmieniać swoją postać. Nie może powstać z niczego ani zostać zniszczona. Kiedy produkujemy prąd z paliw kopalnych, energię chemiczną zawartą na przykład w węglu kamiennym przekształcamy do energii cieplnej. Dzięki energii cieplnej produkujemy parę wodną, która porusza turbiny z elektromagnesami. Przekształcamy energię termiczną, cieplną do energii mechanicznej. Energię mechaniczną do energii elektrycznej. Na każdym tym etapie mamy ubytki energii. Możemy powiedzieć, że skoro praca i energia mają taką samą jednostkę w układzie S I, więc są ze sobą tożsame. Na każdym etapie przemian energetycznych mamy do czynienia z jej stratami.
Im mniej energii potrzebujemy na wejściu do wytworzenia pracy nam użytecznej, tym proces przemian energetycznych ma wyższą efektywność energetyczną. Co jest kluczowe dla zrównoważonego rozwoju, oszczędzania surowców, środowiska, a także czujemy to w portfelu, kiedy mamy mniejsze rachunki za energię.
W dobie zmian klimatycznych i kurczących się zasobów surowców nieodnawialnych nader istotne jest oszczędzanie energii elektrycznej, cieplnej i chemicznej pochodzących ze spalania paliw kopalnych. Obecnie nie wyobrażamy sobie życia bez prądu elektrycznego. Używamy go każdego dnia na wiele sposobów.
Poprzez nasze codzienne decyzje jako konsumenci dóbr i usług wytworzonych ze zużyciem różnych form energii mamy ogromny i realny wpływ na jej oszczędzanie. Mamy ku temu dwie istotne przesłanki. Pierwsza jest to przesłanka ekonomiczna, wynikająca po prostu z ekonomii. Dzięki oszczędzaniu energii płacimy mniejsze rachunki i faktury za dobra i usługi. Druga przesłanka wynika z naszej kultury ekologicznej, poszanowania zasobów środowiska i przyszłych pokoleń. Ktoś kiedyś powiedział, że my teraz tu żyjemy na ziemi pożyczonej od naszych dzieci i wnuków. Efekty pierwszej przesłanki ekonomicznej poczujemy za, natychmiast, kiedy zostanie nam więcej pieniędzy za faktury i rachunki. Przesłankę drugą, tą wynikającą z kultury ekologicznej, poczują dopiero przyszłe pokolenia, kiedy będą mogły żyć przynajmniej na takim samym poziomie jak my, ludzie żyjący tu i teraz.
Oszczędzanie energii to również termomodernizacja budynków. Na czym ona polega? Polega ona na tym, że stosujemy odpowiednie materiały do ocieplenia przegród zewnętrznych. Są to dachy, stropodachy, ściany. Na zastosowaniu odpowiednich okien i drzwi o niskim współczynniku przenikaniu ciepła, a także na modernizacji systemów grzewczych. Ponadto zastosowanie paneli fotowoltaicznych realnie przyczyni się do zmniejszenia kosztów poniesionych na ogrzewanie, oświetlenie i klimatyzowanie pomieszczeń.
Produkcja energii elektrycznej i cieplnej z wykorzystaniem źródeł kopalnych wiąże się nie tylko z ich wyczerpaniem, ale również ze znacznym obciążeniem środowiska naturalnego, procesem samego wydobycia, transportu, przetworzenia, utylizacji odpadów oraz emisji wielu szkodliwych dla przyrody substancji, jak pyły, dwutlenek węgla, tlenki azotu i siarki.
Jeszcze do wybuchu drugiej wojny światowej o wiele częściej wykorzystywaliśmy energię ze źródeł odnawialnych do celów gospodarczych. I tak, na obszarach wiejskich młyny wiatrowe i wodne mieliły zboże na mąkę i kaszę. Na obszarach leśnych, gdzie były rzeki o wartkim nurcie, siłę wody wykorzystywano do przetwarzania drewna na deski. Obecnie sytuacja ekonomiczna, czyli rosnące rachunki za energię elektryczną, kurczące się zasoby paliw kopalnych oraz ochrona zasobów naturalnych zmuszają nas do wyjścia z naszej strefy komfortu i ponownemu zwróceniu się w kierunku źródeł odnawialnych, takich jak energia wody, wiatru, słońca oraz energia uzyskiwana ze spalania metanu powstającego w biogazowniach z odpadowej masy organicznej.
Często mówimy, że nie ma pogody, ale nic bardziej mylnego. Pogoda jest chwilowym stanem atmosfery w danym miejscu i określonym czasie. Gdyby faktycznie jej nie było, nie byłoby też samej atmosfery podtrzymującej życie na naszej błękitnej planecie. Pogoda jest zawsze. Raz korzystna dla nas i naszych potrzeb, innym razem niekomfortowa. Naszą opowieść o adaptacji do zmian klimatycznych zaczniemy od definicji samego klimatu. Czym jest klimat?
Aby określić klimat danego terenu, prowadzimy długoterminowe obserwacje pogody, a także przeprowadzamy badania dotyczące między innymi siły i kierunku wiatru, nasłonecznienia, wilgotności czy też temperatury danego rejonu. Aby określić cechy charakterystyczne klimatu panującego na danym obszarze, takie badania i obserwacje prowadzimy przez trzy dekady. Wpływ na klimat mają procesy naturalnie zachodzące na kuli ziemskiej. Należą do nich obiegi powietrza, wody oraz ciepła. Ciepło na naszej planecie jest dzięki reakcjom termojądrowym zachodzącym na Słońcu. Klimat i jego składowe są elementami niszy ekologicznej, co warunkuje występowanie organizmów na danym terenie.
Już teraz cierpimy wskutek zmieniającego się na naszych oczach klimatu i coraz częstszych anomalii w pogodzie. A w jaki sposób objawiają się te zmiany klimatyczne? Bardzo ciekawe pytanie, a odpowiedź na nie wcale nie taka prosta nie jest, jak nam się wydaje. Najlepiej sięgnąć pamięcią czy swoją, czy też swoich rodziców i dziadków kilkadziesiąt lat wstecz. Jaka była pogoda kilkadziesiąt lat temu?
Po pierwsze, zimy były mroźne i śnieżne. Śnieg pokrywał warstwą grubości nawet kilkudziesięciu centymetrów glebę. Kiedy topniał, dostarczał tak zwanej wody pozimowej do gleby. Z wody tej przez długi czas korzystały rośliny dzikie, te w lasach, jak i te uprawiane przez nas ludzi na polach, ogrodach i sadach. Po drugie, okresy suszy trwające tygodniami czy nawet miesiącami występowały bardzo, bardzo rzadko, a przez współczesnych im ludzi były traktowane wręcz jako stan klęski naturalnej. Obecnie bywa tak, że deszcz użyteczny dla gleby i dla roślin nie pada całymi miesiącami. Po trzecie, ekstremalne zjawiska pogodowe, takie jak fale upałów, oberwania chmury, gradobicia, spóźnione wiosenne przymrozki czy silne wiatry wiejące późną wiosną i latem występowały bardzo, bardzo rzadko, a jeżeli już miały gdzieś miejsce w naszym kraju, były traktowane jako sensacja medialna, o której mówiono w telewizji czy pisano w gazetach.
Zmiany klimatyczne dotykają nas wszystkich. Anomalia w pogodzie utrudniają produkcję żywności i skutkują wzrostem cen produktów spożywczych na sklepowych półkach. Paraliżują transport i energetykę. Powodują straty majątkowe. Klimat zmienia się na naszych oczach, ale czy mamy jeszcze czas na podjęcie działań służących zatrzymaniu lub chociaż spowolnieniu tego procesu? Czy możemy dostosować się do zmian klimatycznych?
W celu łagodzenia i adaptacji do zmian klimatycznych możemy podejmować szereg działań. Należą do nich modernizacja budynków w celu poprawienia ich efektywności energetycznej, modernizacja instalacji w budynkach mieszkaniowych, jak i przemysłowych. Należy do nich również kupowanie sprzętu A G D o odpowiedniej klasie jakości, a także zwiększenie odnawialnych źródeł energii na rzecz nieodnawialnych źródeł energii.
Nasze działania mitygacyjne muszą polegać przede wszystkim na postępowaniu w myśl zasady niedokładania kolejnych porcji czynników napędzających same zmiany. Głównym czynnikiem tych zmian jest emisja C O dwa w wyniku spalania ropy naftowej, węgla kamiennego i brunatnego oraz gazu ziemnego, czyli metanu. Warto też stawiać na akumulację C O dwa poprzez fotoautotrofy morskie i lądowe we własnej biomasie i osadach dennych powstających z obumarłych organizmów.
Adaptację do zmian klimatycznych musimy rozpatrywać w dwóch płaszczyznach. Pierwszą z nich są obszary silnie zurbanizowane. Tutaj mamy do czynienia ze zjawiskiem tak zwanej betonozy, czyli bardzo niekorzystnym udziałem powierzchni biologicznie czynnej do powierzchni zabudowanej. Nasze miasta są centrami ciepła, a w okresach upałów i suszy to wręcz piekarnik dla ich mieszkańców i turystów. Drugą płaszczyzną są obszary rolnicze. Wielkopolska jest jednym z najbardziej narażonych na stepowienie regionów naszego kraju. Przez dziesięciolecia dążono do tego, aby tworzyć duże pola.
Niepokryta roślinnością gleba narażona jest na erozję wietrzną. Żyzna próchnica wywiewana jest przez wiatr. Obserwujemy to wiosną w postaci tumanów kurzu unoszących się nad polami i drogami. W działaniach adaptacyjnych musimy również położyć duży nacisk na racjonalne planowanie przestrzenne nowych obszarów zurbanizowanych. Musimy brać pod uwagę przesłanki przyrodnicze, pogodowe oraz ukształtowanie terenu. Musimy odbetonować nasze miasta poprzez zwiększenie udziału powierzchni biologicznie czynnej. Musimy ponadto dążyć do budowania i odtwarzania retencji, małej retencji dla wody, a także zapewnić właściwe przewietrzanie naszych osiedli i miast.